Krzesiwo.
Żołnierz maszerował sobie polną drogą. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa.
Ech, nareszcie w domu. Po tylu latach wojowania. Ech. Miejmy nadzieję, że będzie jakaś praca dla wygłodzonego bohatera bez grosza. Stać! Kto idzie?
O, dobry wieczór, dzielny żołnierzu. Widzę, że masz ładną, ostrą szablę. Uważaj trochę. I bardzo, bardzo duży tornister.
A co ci do tego, stara kobieto?
O! Założę się, że taki silny mężczyzna jak ty pewnie mógłby zmieścić w nim wielki skarb. <laughs> Przepraszam, ale usłyszałam, jak wspomniałeś, że jesteś biedny i głodny. To prawda?
Wiesz, gdzie można znaleźć skarb?
Tak, wiem. Złote, srebrne i miedziane monety. Głowę daję, że nigdy w życiu tylu nawet nie widziałeś, żołnierzu.
Mów dalej.
Musisz tylko wejść do środka tego pustego drzewa i wypełnić monetami tornister i kieszenie. A ja wyciągnę cię, jak skończysz. Prosta sprawa.
A co ty chcesz?
O, pieniądze nie są mi potrzebne, tylko stare krzesiwo, które powinieneś tam znaleźć. <laughs> Rozumiesz powody sentymentalne. Należało do mojej babki.
Dlaczego sama nie możesz po nie wejść?
Jestem za stara i słaba, a skarb jest pilnowany, ale ci nic nie grozi. Powiem ci, co robić. O!
Jeśli to jakaś sztuczka.
<laughs> Nie denerwuj się. Jestem po prostu słabą starą damą, która prosi o pomoc silnego rycerskiego żołnierza, a w zamian oferuje mu prawdziwą wielką fortunę.
W końcu nic nie tracę. Dobrze, babko. Opowiedz mi wszystko.
Mądry, dzielny żołnierz. Przede wszystkim będziesz potrzebował tego. I co? Jesteś tam? Mów, co widzisz!
Tak jak powiedziałaś. Ogromna sala i troje drzwi.
Od razu idź do pierwszych. Zrób, jak ci mówiłam, a nic ci się nie stanie. Widzisz kufer, na którym siedzi pies?
Oczy ma jak spodki. Tak jak mówiłaś.
Tak, tak, teraz to nieważne. Posadź go na fartuchu, który ci dałam, i wtedy cię nie skrzywdzi.
Już, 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 duży kolego. Udało się!
Pewnie, że tak. Otwórz kufer!
A, miedziaki. Mnóstwo, tysiące! <laughs> Tak! To mi się podoba!
Widzisz moje krzesiwo?
Nic tu nie ma, oprócz góry miedzianych monet!
Jeśli te ci się spodobały, to następny pokój pokochasz.
Następny pokój? Przepraszam, piesku. Obowiązki wzywają. A? Litości. Ten ma oczy wielkości talerzy!
Tak, tak. Jego też połóż na fartuchu, a nic ci nie zrobi.
Grzeczny piesek. Ale jesteś wielki! Tak, tak, bardzo miło mi cię poznać. Teraz pokaż, co jest w tym kufrze. Srebrne monety! Jestem bogaty! Bogaty!
Dobrze, dobrze, ciesz się. A moje krzesiwo! Rozejrzyj się dobrze.
Nie, jedyne co tu jest, to srebro, które mnie wzbogaci.
Do licha. Idź i sprawdź w następnym pokoju.
Słyszę jakiś dziwny dźwięk. Nic tu nie ma. Tylko jakby huk morza. Zaraz, zaraz. Przecież morze jest daleko. A? Mały, miły piesek.
Widzisz go?
Chodzi ci o tego ogromnego psa z oczami jak młyńskie koła?
Wojacy zawsze przesadzają.
A nieważne. Widzę go i on mnie widzi. Przynajmniej umrę bogaty. Nawet jeśli zbyt krótko żyłem, żeby coś wydać. No, to do dzieła!
Siedzi na fartuchu. Teraz tylko muszę spod niego wyjść. O, jaki kolos! Rety! Tu jest dosyć złota, żeby kupić pałac! <laughs> Dobrze, babko! Wyciągnij mnie!
Wyciągnę, jak weźmiesz moje krzesiwo!
A, racja. Zapomniałem o tym. Zaczekaj! Aha.
Masz je? Masz?
Tak. Wygląda na to, że je mam.
O! O! Moje krzesiwo! Daj mi je! Daj mi!
Najpierw mi powiesz, do czego ci potrzebne. Mów! Już! Albo pożałujesz, że mnie spotkałaś, wiedźmo.
Nie twoja sprawa, ofermo wojskowa! Masz swoje pieniądze i oddaj mi krzesiwo! Powiedziałam! Daj mi je! <laughs> Nie jesteś już takim chojrakiem, co, żołnierzyku? Zasłużyłeś, żeby dołączyć do swoich towarzyszy, których spotkałeś na dole! Ha, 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 ha!
O, ty! Nie!
Postaram się, żebyś tego nie przeżył!
Nie mam wyjścia, wiedźmo!
I rzeczywiście nie miał.
Uhu! Los się do mnie uśmiechnął! Nie, nie. Poproszę królewski apartament. I żeby miał dużą, wygodną wannę.
Nie uwierzysz, jak długo się nie kąpałem.
Wierzę, proszę pana. Naprawdę.
Do tego porządne jedzenie. Stek, szynka, jajka i dużo...
Rozumiem. Pragnę tylko spytać, jak zamierza pan za to wszystko zapłacić? Hmm? <laughs> Życzy pan sobie, żeby wyczyścić w jego butach języki, czy nie? <laughs>
Wiesz, chyba podoba mi się bycie bogatym. Powiedz ojcu, że zrobił mi wspaniałe buty. A to dla ciebie. Nie wydaj wszystkiego od razu.
O, złota korona. Dziękuję panu.
I nie chwal się tym. Doskonale wiem, jak to jest nie mieć grosza przy duszy.
Kim on jest?
Może zagranicznym dostojnikiem?
I tak żołnierz został teraz czcigodnym dżentelmenem. Otoczyło go nagle wielu przyjaciół, którzy gustowali w wyrafinowanych i drogich przyjęciach.
Wspaniała uczta!
Dla naszego hojnego gospodarza!
Nawet trudno było mu zapamiętać ich imiona.
Zdrowie! Czcigodnego towarzysza!
Dżentelmena z krwi i kości.
Księcia wartego samej księżniczki.
O. Księżniczki?
No tak, najpiękniejszej księżniczki na całym świecie. <laughs>
Naprawdę? Gdzie mogę ją spotkać?
Nie możesz. Nikt nie może.
Kiedyś wywróżono królowi.
Nie, to nie może być prawda!
Nasza córka ma wyjść za żołnierza? Nigdy!
Dla pewności zamknął księżniczkę w wieży z miedzianym dachem. I nikt oprócz króla i królowej nie może wejść do jej pokoju.
Bardzo bym chciał zobaczyć tę piękną księżniczkę.
<clears throat> Przepraszam, że panom przeszkadzam, ale chodzi o pański rachunek.
<laughs> A nie szkodzi, to drobiazg. Proszę. A?
Pan chyba raczy żartować. To nie wystarczy nawet na wodę mineralną.
I proszę nie wracać!
Samochwał.
Nieznośny prostak.
Skąpiec.
Właśnie. Gdybym wiedział, że sam będę płacił swój rachunek, nigdy aż tyle bym nie zamówił.
No cóż, łatwo przyszło, łatwo poszło.
Żołnierz znowu był biedny i nie miał żadnych przyjaciół.
Zimno tu jak w psiarni. Muszę napalić w piecu. Zamarznę, jeśli nie znajdę szybko jakiegoś opału. Tylko gdzie go szukać? O nie. Nie mam nawet jednej zapałki. E? Chwileczkę. Krzesiwo starej wiedźmy. Co jest? Piesku! Skąd się tu wziąłeś? Aha, czy to możliwe? Krzesiwo, które przywołuje magiczne psy. Przydałoby się teraz parę miedziaków, chociaż na chleb. O, rety! Dobry piesek, dobry! Jeśli ty przynosisz miedziaki, to może tamte dwa psy też mógłbym wezwać. Chyba już rozumiem. Niech zgadnę. 2 razy to srebro, a 3 razy złoto.
Ha?
Tak, na pewno skorzystam z tej informacji.
Nie, nie, zamawiałem pawia w sosie z czarnego łabędzia.
Ależ skąd? Zamawiałeś pasztet z piskląt.
Czego tu znowu chcesz?
Poproszę ten sam apartament.
Tak, ser, oczywiście. Miło pana powitać.
O, jednak cały czas miał pieniądze, wiedziałem. Żartował sobie.
Wspaniały z niego przyjaciel, hurra!
Niech żyje! Co za
I tak żołnierz z powrotem wprowadził się do swojego pięknego pokoju, a wszyscy dawni przyjaciele od nowa chcieli zaskarbić sobie jego przychylność. Jednak żołnierz czuł się bardzo samotny i myślami wracał do księżniczki.
Co mam robić, pieski? Wciąż myślę o biednej księżniczce zamkniętej w wysokiej wieży. Wszyscy mówią, że jest piękna jak blask księżyca. Gdybym tylko mógł zaskarbić sobie jej miłość.
Ach, rzeczywiście piękna. Muszę ją pocałować.
I tak też zrobił.
Mamo? Tato? Tej nocy miałam najcudowniejszy sen. Śnił mi się pies z oczami jak filiżanki. Frunęłam na jego grzbiecie przez miasto do żołnierza, który mnie pocałował.
Ładna historia, kochanie.
Ale co to może znaczyć?
Zaraz ci wytłumaczę, co to znaczy, młoda damo. To znaczy, że twoja matka będzie cię pilnowała dzisiejszej nocy, żeby się upewnić, że to był tylko sen.
Jednak tej nocy...
Ach, nie wytrzymam dłużej. Muszę się z nią zobaczyć. Piesku, teraz twoja kolej. Tylko bądź dla niej delikatny.
Ale królowa włożyła swoje biegające kalosze
Nie tak szybko, piesku!
i zaczęła go gonić. Pędziła co tchu.
Aha! A więc to tutaj ją zabiera. Zaznaczę to miejsce kredą, żeby mój mąż i jego ludzie wiedzieli, gdzie szukać.
Niech każdy pocałunek powie ci o mojej nieskończonej miłości. Ach, już prawie świta. Przyjacielu, lepiej zabierz ją do pałacu.
To gdzieś tutaj, kochanie, jestem tego pewna. Na drzwiach zrobiłam kredą krzyż. Nie! Skąd się wzięło tyle krzyży? Teraz już nic nie rozumiem. Widzisz, kochanie, to proste. Kiedy pies ją zabierze, te ziarnka gryki zaczną wysypywać się z sakiewki i zaprowadzą nas wprost do niego.
Ach, jaki urok na mnie rzuciła. Nie mogę spać. Nie mogę jeść. Myślę tylko o tym, żeby ją zobaczyć. Teraz ty, twoja kolej. Uważaj, żeby was nie wyśledzili. Moja księżniczko, jak chciałbym być księciem. Wtedy mógłbym cię kiedyś pojąć za żonę. Ostatni pocałunek przed świtem. Masz rację, piesku. Ech, pora, żeby wracała. A wy, przyjaciele, wy też idźcie do siebie. Chcę zostać sam. Żegnaj, moja miłości! A? A!
Widzisz, są ziarnka gryki <laughs> na całej podłodze.
Zabrać go!
A! A!
Jutro zostaniesz powieszony.
Budują dla mnie szubienicę. Spotkanie ze śmiercią to dla mnie nic nowego. Poza tym... Ech, po co mam żyć bez mojej miłości? Bez mojej księżniczki? O, co za tłumy! Przyszli mnie pożegnać. Liczą na ciekawe przedstawienie. Ech, chyba powinienem się przygotować. Ach. Hej, chłopcze! Nie śpiesz się tak. Jeszcze mnie nie powiesili.
O, tak, pamiętam pana. Dał mi pan kiedyś złotą koronę.
Dam ci jeszcze jedną, jak pobiegniesz do hotelu i przyniesiesz krzesiwo. Leży w moim pokoju na krześle przy kominku. Pośpiesz się!
Leżę na krześle, zaraz wracam.
Pośpiesz się, chłopcze! Mam mało czasu. Bardzo. Tylko tego pragnąłem. Zobaczyć jeszcze raz moją ukochaną księżniczkę.
To on, żołnierz z moich snów. Odwołaj to, ojcze. Nie możesz tego zrobić. Ja go kocham.
Jednak mnie kocha. Wiedziałem!
Cicho, dziecko. Do dzieła! Tacie, czyń swoją powinność.
Stać!
A co z moim ostatnim życzeniem? Ostatnia fajka, wasza wysokość, tylko o to proszę.
Nie, nie jestem w nastroju. Wieszać go!
Tak nie można! Każdy ma prawo do ostatniego życzenia!
Zgadzam się. Tylko żeby mi to nie trwało za długo. Uważaj, kacie! Odwiąż mu ręce.
Posłuchaj, wiem, że to raczej nieodpowiedni moment, ale wiesz, że palenie fajki szkodzi zdrowiu. O, przepraszam, oczywiście, nie masz do tego głowy.
Jeszcze mam głowę, ale nie wiedziałem, kacie, że wolisz wieszać zdrowych. Witam, moje drogie pieski. Mój przyszły teść uważa, że nie jestem godzien ręki jego córki. No to co, pomożecie mu zmienić zdanie? Księżniczko, wiem, że to dziwny sposób oświadczania się, ale...
Kochany, oczywiście, że za ciebie wyjdę. W końcu jesteś mężczyzną z moich snów.
Żołnierz królem! Niech żyje młoda para!
Niech żyją szczęśliwie!
Brawo, nowy król i nowa królowa! Niech żyje młoda para! Brawo!
Nigdy już nie zobaczono starego króla i królowej. Psy zasiadły przy weselnym stole nowej królewskiej pary. Przez cały czas jeszcze większymi oczami przyglądały się uczcie, która trwała cały tydzień.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dialogi Dorota Dziadkiewicz-Brewińska na podstawie tłumaczenia Weroniki Di Folco. Dźwięk Wiesław Jurgała. Montaż Danuta Rajewska. Kierownik produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Tomasz Steciuk, Joanna Jędryka, Teresa Lipowska, Iwona Rulewicz, Tomasz Bednarek, Włodzimierz Bednarski, Dariusz Błażejewski, Wojciech Machnicki, Rafał Walentowicz, Grzegorz Wąs i inni.